Tym razem dzięki niezwykłej zręczności strażaków Ochotniczej Straży Pożarnej z Szymbarku najgorszego udało się uniknąć, ale uważajcie Państwo, jak gotujecie, zwłaszcza jeśli to czynicie, tak jak ja w tej chwili w skansenie. Proszę Państwa, widzieli już Państwo na Gorlickiej Wieży książkę. Pokażę ją jeszcze raz. Jadło z rosą, specjały gospodyń ziemi gorlickiej. Otwieram ją na stronie osiemnastej i tutaj przepis na gołąbki z nieodległej Bystrej. Przepis podany przez panią Ewę Szubę, co z przyjemnością stwierdzam. Gołąbki nietypowe, bo nie zawijane w liście kapusty, a z kapustą wsiekaną do środka. Więc pokażmy składniki. Tu jest właśnie ta kapusta, włoska kapusta drobno posiekana. Tutaj bułka tarta, marchewka starta, pietruszka starta, jajka, mąka do panierowania, cebula, czosnek i w tej dużej misce drewnianej rzecz najważniejsza, tak zwana kiełbasianka, zmielone mięso wieprzowo-cielęce, już przyprawione czosnkiem i solą, a zwane kiełbasianką dlatego, że z tego powstaje kiełbasa. To się wpycha w jelita i wędzi, ale bardzo często w tych okolicach, jeśli zostaje takie mięso, bo nie starcza jelit, to się potem je zostawia i z tego przygotowuje gołąbki, a jak, to już za chwilę będzie widać. Teraz trzeba wymieszać y, takie składniki. Najpierw oczywiście kapusta, do tego marchewka. Mam jej odrobinę za dużo, ale nie dodam całej. Nigdy nie jest dobrze, jak jest za dużo marchewki. Pietruszka, cebula, tak jest, surowa cebula. Do tego muszę wgnieść mniej więcej dwa ząbki czosnku. Zaraz do tego dorzucę mięso, jajka i wszystko trzeba wyrobić na jednolitą masę, dodając bułki tartej. Bułki tartej tyle, żeby całość osiągnęła taką konsystencję, żeby dało się z tego formować coś w rodzaju klopsików, czy też gołąbków. Więc mięso, jajka, odrobinę najpierw bułki tartej, będę jej dodawał jeszcze więcej w trakcie i wszystko trzeba wymieszać. Gołąbki można już formować i obtaczać w mące, więc mąka na deskę i po prostu, tak jakbyśmy robili normalne pulpeciki. Wielkość zależy od tego, jakie duże chcemy mieć. Nie ma to kompletnie żadnego znaczenia. I w mące. I zaraz sprawdzimy, czy olej, który jest na patelni, już jest odpowiednio rozgrzany. Nic prostszego, wsypujemy trochę mąki. Ach, jeszcze za mało, dobrze. Więc formujemy dalej. Tłuszcz gorący, więc teraz wystarczy strzepnąć nadmiar mąki i kłaść i obsmażać z obu stron. Przypominam, to jest zwykły olej roślinny. Myślę, że można już je przewracać. O tak, są złociutkie.
Usmażone gołąbki można, a nawet trzeba teraz przełożyć do garnka, bo one będą podlewane bulionem, zwykłym bulionem z kostki i powinny się dusić około piętnastu minut na bardzo niewielkim ogniu, żeby się nie rozleciały. A w międzyczasie zajmiemy się wytwarzaniem kapitalnego sosu zgodnego z przepisem z książki Specjały Gospodyń Ziemi Gorlickiej. Na patelni już się roztapia masło, muszę do niego dodać posiekany czosnek, a on jest nieposiekany, więc z moją niezwykłą małpią zręcznością czynię, co do mnie należy. Ważna uwaga, pamiętajcie Państwo, jeśli smażycie Państwo czosnek na patelni, nie zgniatajcie go, bo zgnieciony czosnek natychmiast się przypala i brązowieje. Lepiej dodać posiekany. Idealna synchronizacja, bo masło jest właśnie w sam raz, żeby do niego dorzucić czosnek. Niech to się chwilę, dosłownie chwilkę razem poddusi i zaraz będę robił następne rzeczy. Teraz muszę zrobić jasną, yy, niezbyt silną zasmażkę, więc odrobinę mąki na patelnię i dosłownie wystarczy ją rozpuścić w maśle, yy, bo kolejnym elementem yy, będzie pasta pomidorowa, która sama w sobie jest gęsta, więc tej mąki nie może być za dużo, to nie może mieć konsystencji cementu. Doskonale. I teraz, żeby się nie zrobiły grudy, muszę zdjąć patelnię z ognia i dodać do tego bardzo przyzwoitą i esencjonalną pastę pomidorową. I dokładnie wszystko wymieszać. Mhm. Teraz odrobina bulionu, w której gotują się gołąbki. Dosłownie pół chochelki. On jest jeszcze bardziej aromatyczny, bo przecież y, ta mieszanina oddaje mu smak jarzyn i mięsa kiełbasianego. I teraz to tylko delikatnie wymieszać i można już postawić na gazie i musi się zagotować. Pozostało już tylko dodanie śmietany. Znowu zdejmuję patelnię z gazu. Śmietanę muszę oczywiście najpierw osolić i robić wszystko, żeby się nie zważyła, więc tą trzepaczką będę ją tutaj wlewał bardzo delikatnie. Powinno się udać. Teraz jeszcze sól i pieprz. Na końcu natka pietruszki. Trzeba to z powrotem zagotować, mieszając od czasu do czasu. Pamiętajmy, w tym jest zasmażka, więc to zgęstnieje. O tak. I z powrotem na gaz.
Wszystko nadaje się już do jedzenia. Mam szczęśliwie tutaj dość spory półmisek, bo są ludzie, którzy naprawdę zasłużyli na ten posiłek, więc ja nie będę sam próbował, tylko oddam w godniejsze ręce. Proszę spojrzeć, tak wyglądają gołąbki sauté, gołąbki z kapustą w środku. Rzecz to, z którą się po raz pierwszy spotykam, ale człowiek się uczy całe życie. Państwo też, jeśli tu przyjadą, spotkacie się z tym, bo naprawdę takie gołąbki się w okolicach robi. I godne cztery porcje. Jeszcze na wierzch ten fantastyczny, a przede wszystkim ładnie wyglądający sos. A czy smaczny, to się zaraz okaże. I jeszcze trochę sosu. Sosu nigdy nie za dużo. I to wszystko w ręce, które, jak powiedziałem wcześniej, są niezwykle godne. Ludzie, którzy spowodowali, że mogliśmy tutaj dzisiaj gotować. Uchronili skansen. Panowie, proszę bardzo, widelce po kolei. Bardzo proszę, bardzo proszę. Są cztery widelce tylko i czekam na opinię. Proszę próbować. Z sosikiem jak trzeba. Sos jest czerwony, ale z czerwonym kurem nie ma nic wspólnego. No jak?
Pyszne.
Naprawdę?
Wyśmienite.
Po czymś takim to by mi się w ogóle gasić nie chciało, tylko bym drzemał po tym. Więc nie za dużo takich gołąbków.
Tak, to by można było jeść i jeść.
Bo zarówno w motoryzacji, drodzy Państwo, jak i w gotowaniu najważniejsza jest prostota. I o, wspinam się do środka. Suma kładę tutaj. Na pewno nie spadnie. Widzieli Państwo, jak delikatnie chodzi ta maszyna. Tył do przodu chyba. Na cześć suma i klimkówki. Jeszcze w tę stronę. Drodzy Państwo, ja się już żegnam. Zostawiam gościnną ziemię gorlicką i zalew Klimkówka, ostatni rzut oka z pędzącego Dodge'a. Do widzenia.